Jaśnie wielmożny panie marszałku,
My, kandydaci z wykształceniem średnim, musimy trzymać się razem.
kandydacie, tak?
Zrobić porządek z tą frakcją doktorów, panie pośle.
Proszę państwa, my kandydaci musimy się razem, choć inne szkoły kończyliśmy.
Tak.
Natomiast powiem tak, proszę państwa, hipokryzja, hipokryzja to jest synonim dzisiejszych rządów. Proszę państwa, ja się chciałem zapytać, którym to przelewem 2 miliardy na dzieci chore na onkologię żeście przekazali zamiast na telewizję? Którym? Więcej powiem, 2 razy więcej dokładacie do tego tak zwanego telewizji publicznej, bo dokładacie ponad 3 miliardy. A jeżeli chodzi o polityczność, to nie ma takiego wskaźnika, którego byście nie pokazali, gdzie byłoby lepiej dziś niż było wczoraj. Więc hipokryzja, proszę państwa. Natomiast powoływanie polityków to jest druga wasza hipokryzja. I Paulina ma rację. Na to stanowisko polityka. Dajcie spokój, ludzie.